Szanowni Państwo, kochane dzieci, witam wszystkich bardzo serdecznie w imieniu własnym, jak również wszystkich pracowników Powiatowego Centrum Pomocy Rodzinie w Myśliborzu. W naszym wspólnym święcie Dniu Rodzicielstwa Zastępczego, które połączyliśmy z obchodami Dnia Dziecka. To wyjątkowa okazja, by razem się spotkać, uśmiechnąć i spędzić czas w gronie tych, którzy tworzą prawdziwą wspólnotę serc. Dzień Rodzicielstwa Zastępczego obchodzony jest w Polsce 30 maja. To ważna data, która przypomina nam, jak wielkie znaczenie ma wsparcie, troska i miłość, jakie rodziny zastępcze dają rodzicom każdego dnia. Rodziny zastępcze to niezwykli ludzie, pełni ciepła, oddania i ogromnej siły. Dziękujemy Wam za to, że otwieracie swoje domy i serca dla dzieci, które potrzebują miłości, bezpieczeństwa i nadziei. Wasza rola jest bezcenna. Budujecie nowe początki i pokazujecie, czym jest prawdziwa rodzina. A dziś przede wszystkim świętujemy radość dzieciństwa. Wszystkim naszym małym i trochę większym bohaterom życzymy, by każdy dzień przynosił Wam powody do uśmiechu. Byście czuli się kochani, ważni i wyjątkowi, bo tacy właśnie jesteście. Niech dzisiejsza impreza plenerowa będzie czasem dobrej zabawy, wspólnego uśmiechu i pięknych wspomnień. Dziękujemy, że jesteście tutaj razem z nami. Bawmy się dobrze. Życzę wszystkiej udanej zabawy.
Ja również witam wszystkich bardzo serdecznie i przede wszystkim chciałabym złożyć serdeczne podziękowania za życzliwość i bezinteresowne wsparcie, które pomogło nam w organizacji naszego wspólnego pikniku z okazji Dnia Rodzicielstwa Zastępczego i Dnia Dziecka. Nasza wspólna impreza nie odbyłaby się bez Was, moi drodzy, bez następujących osób. Leśna Przygoda Magdalena i Michał Bibro, Urząd Miejski w Myśliborzu, Fundacja Marzeń i Działań. Brawo, brawo, tak, bo coś nas nie słychać. Sewbud Centrum Drewna Barlinek, Molekula Bubble Tea Mirosław Graj, Paweł Kwapis Owoce i Warzywa, Nadleśnictwo Myślibórz, Sanbud Przedsiębiorstwo Handlowo-Usługowe Beata Najmrocka, Kajza Monika Maciejewska i Wiesław Jagielski. No brawo, brawo, bo coś nas nie słychać, naprawdę. Tam z tyłu też bijemy brawo. Społem Powszechna Spółdzielnia Spożywców Myślibórz, Dobre Miejsce, Gabinet Psychologiczny Gabriela Solarz i Justyna Karaś, Finisz Usługi Remontowo-Budowlane Piotr Gutowski, Fotopost Art Studio Piotr Posieczek i Nadzory Budowlane Michał Kapłan. To są osoby, które pomogły nam w organizacji. Młodzieżowa Drużyna Pożarnicza Skarska, brawo! Nasza niezastąpiona pani Lidia Biejuk, TVB24. Sala Zabaw Elefanek Nikola Kraszewska. Komenda Powiatowa Policji w Myśliborzu. Sołectwo Karsko. Live Music Technika Estradowa Adrian Wyrębski. Stowarzyszenie Wojtkowyje Alpaki Totu Ewa Faściszewska Karsko. Wielkie brawa! Przedsiębiorstwo Gospodarki Komunalnej i Mieszkaniowej Myślibórz, Hufiec ZHP Myślibórz, pani Kasia Sowala, na którą zawsze możemy liczyć w wypożyczeniu wszystkich super sprzętów. Tak, wielkie brawa. Paulina Wiśniewska, Emilia Matys, pani Anna Miszczak, Patryk Niegowski, przedstawiciel klubu sportowego Piast Karsko. Wielkie brawa! Centrum Usług Wspólnych Myślibórz. Z mojej strony największe podziękowania się należą całemu zespołowi Powiatowego Centrum Pomocy Rodzinie i naszym paniom dyrektor, które obdarzyły nas już po raz kolejny ogromnym zaufaniem. Bez was, dziewczyny, to by tutaj się nic nie odbyło, wiecie, jesteście niezastąpione. Dziękuję bardzo, wielkie brawa! I przepraszam dwóch mężczyzn, Kajetan i Andrzej, przepraszam.
Proszę bardzo. Proszę bardzo. Jeszcze raz? Proszę. Proszę. Dziewczyny, trzymajcie. O, to jest Wojtek, jest szybszy od was. Proszę, proszę, Wojtuś. Maluszki, chodźcie do mnie.
O!
Bo tam z tyłu stoją, boi się, że kogoś kopną.
Dobra.
Chodź.
Wojtuś, poczekaj, kochanie.
Wojtuś, poczekaj, troszkę do przodu podejdziemy.
Musimy się przesunąć troszkę do przodu, bo tam stoją państwo, żeby nikt nie dostał kopa.
Edziu, idziemy do przodu, chodź. Chodź do przodu idziemy. O tak, o dobra.
Mam, to chodźcie. Proszę.
No Kajtuś, daj.
Teraz tej brązowej.
Wojtuś, Wojtuś, poczekaj.
Wojtuś, puść Kajtusia.
Kajtusia pójdź, dobrze?
O, dasz?
No daj, daj, nie bój się.
Daj.
On się nie boi.
Ja może chciał dać tej brązowej.
Tylko akurat mój Elvis, zobacz, się zbuntował.
Tamten się buntuje, nie chce, nie chce.
Proszę bardzo. Proszę, Wojtuś.
Już?
No.
Idziemy? Coś zobaczył?
Proszę. Proszę. Nie wiem, czy jakiegoś nie widzi pieska, czy czegoś. A chuda buziaka?
Może coś jest.
<laughs> Kto umie?
No to chodź, no to chodź, no to chodź.
Proszę bardzo. No dawaj. Proszę. <laughs>
Pięknie.
Świetnie. A tutaj ktoś już tutaj był tyle razy, co? Tyle razy karmił te alpaki, prawda? Trzymaj, młoda.
No.
Proszę.
Super!
Jeszcze.
Jeszcze chcesz na głowę?
Proszę.
Ale musi zobaczyć.
Edek, Edek, bo on tu ma. Zobacz, on tu ma. Poczekaj, Wojtek, jeszcze raz. Jeszcze raz. Tu mam. Dawaj, tu się schyl. <laughs> Super!
Pięknie.
Chodźcie. Trzymaj, młoda. A ty już masz jeszcze. Trzymaj, kochanie. Papaluchę i lecimy do alpaki. Jednak nie. Proszę bardzo. Tak się boisz? Niemożliwe, taki wyrośnięty jesteś.